Pavla Votavova, Czechy. Do narożnika niebieskiego wkroczyła zawodniczka z Czech, natomiast do czerwonego reprezentantka Polski, zawodniczka grupy Team Soroko. Panie i panowie, przed państwem Ewa Piątkowska.
No na pewno sylwetką Pavla Votavova Ewy Piątkowskiej nie zastraszyła. dwudziestoośmioletnia pięściarka urodzona w Radomiu i natychmiast trafia mocnym prawym. Drugi zawodowy pojedynek Ewy Piątkowskiej. Pierwszy wygrała przed czasem. I to bardzo szybko. Na gali w Pionkach rozprawiła się z Mają Jachić w pierwszej rundzie.
Piątkowska lubi się bić, ona słynie z takiego agresywnego stylu, ale widać bardzo wyraźnie, że to jest dobrze wyszkolona technicznie zawodniczka.
No zresztą sama Ewa reklamowała ten pojedynek jako bójka w nocnym klubie. <laughs> No i zobaczymy, czy faktycznie tak będzie.
To mówi też trochę o jej temperamencie.
Dynamiczna, na razie zdecydowanie celniejsza jest Ewa Piątkowska. Pavla Votavova ma większe doświadczenie, ale na nic się to zdaje. Mocne ciosy spadają na głowę Wotawowej. Za chwilę chyba będzie liczona. Ależ zamroczona potężnie. Efektowny początek Ewy Piątkowskiej. Wydaje się, że ta walka lada moment się skończy, chociaż Jarosław Soroko prosi o troszkę zwolnienie obrotów, poboksowanie na dystans, no ale nie wiem, czy charakter Ewy pozwoli jej na spokojny boks.
Tutaj nie będzie liczenia. Przestrzeliła Ewa teraz prawym prostym. Jeszcze raz lewy, prawy. Dużo ciosów ląduje na głowie. No i poleciał ręcznik. To jest koniec tego pojedynku. Kolejny knockout w pierwszej rundzie Ewy Piątkowskiej.
Efektownie rozpoczyna swoją przygodę z boksem zawodowym Ewa Piątkowska. Dwie walki, dwie zwyciężone przed czasem, dwa razy w pierwszej rundzie. A pa...
I oto ogłoszenie werdyktu. Zapraszamy obie zawodniczki w pojedynku boksu zawodowego kobiet. Zmierzyły się Pavla Votavova, Czechy i Ewa Piątkowska, Team Soroko, Polska. Zwycięża przez poddanie rywalki w rundzie pierwszej Ewa Piątkowska. Soroko Team.
No ten wynik nie może być dla nikogo zaskoczeniem. Szkoda tylko, że nie zobaczyliśmy Ewy w akcji na dłuższym dystansie, bo to jest ciekawa zawodniczka, ma miły styl dla oka.
Dziękujemy obu zawodniczkom, a przed nami kolejna walka. Mam nadzieję, że pięściarze są już gotowi, ponieważ ten pojedynek zakończył się nieco szybciej niż można się było spodziewać. Przed nami kolejna rywalizacja polsko-czeska, tym razem panów w kategorii lekkiej boksu zawodowego w ringu niebie- narożniku niebieskim. W ringu zaprezentuje się Petr Dżyna.